No, dwór Dobieckich stał gdzieś tutaj, w tym miejscu. Po lewej lipy, po prawej kapliczka, do której zaraz podejdziemy. Witam wszystkich serdecznie. Jesteśmy dzisiaj w Rudach niedaleko Błędowa. Przed nami rzeka Biała. Zobaczymy, jak płynie następnie Biała Przemsza. Silna wichura. Wszędzie dużo jednostek straży pożarnych, powalone drzewa. Nad Polską przechodzi jakiś zły wiatr. Jeszcze niegdyś płynęła o wiele wyżej, okazalej. Teraz płynie tak. Zobaczcie, jak to wszystko wyschło. No jeszcze miesiąc temu stan wody był zupełnie inny. Przed nami okazałe lipy dobieckie, pomniki przyrody, które zatwierdzone zostały w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku. Oto one. No owe lipy liczą sobie trzysta pięćdziesiąt lat i trzysta dziewięćdziesiąt. Nie wiadomo która ile, ale przeczuwam, że ta z lewej no jest o wiele starsza. No pomału wchodzimy na most Białej Przemszy, ale wichura robi tu swoje. Przed nami powalone drzewo. Droga dla samochodów zamknięta. Barierki, które były tutaj ustawione u góry, leżą pod wodą. Tam droga też jest zamknięta. Zobaczymy na drugą stronę. No woda opadła, ale nie tyle, nie aż tak dużo. No oto skutki tego huraganu, który obecnie mamy. No niszczycielsko na Polską zrywa dachy, łamie drzewa, wyrywa je z korzeniami. Żeby dotrzeć obecnie w to miejsce, no musiałem tutaj przyjść drogą okrężną.
Lipy Dobieckie zawdzięczają swoją nazwę w dziewiętnastym wieku Dobieckim, którzy nieopodal tutaj mieszkali. Co po tym zostało? Czy jest jakiś ślad fundamentu? To spróbujemy poszukać, odnaleźć. No, dwór Dobieckich stał gdzieś tutaj, w tym miejscu. Po lewej lipy, po prawej kapliczka, do której zaraz podejdziemy. No, kapliczka zawdzięcza swoje istnienie tak samo Dobieckim. Podejdziemy bliżej. No, widać, że jest w miarę odnowiona. Ktoś o nią dba. Tak to wygląda z bliska. No, dwór Dobieckich powstał w osiemnastym wieku. Tutaj jakieś pozostałości. Może, może coś powiązane z tym. Przejdziemy w krzaki. W zarośla. Może znajdziemy jakieś stare podpiwniczenie. Zaraz zerkniemy. No jesteśmy właśnie w miejscu owego dworu. No ślady znikome. Budulec po nim najprawdopodobniej został rozebrany i rozwieziony do pobliskich miejscowości na budowę innych zabudowań. Lipy mamy owe tutaj. No nie wiem, czy uda nam się cokolwiek dzisiaj znaleźć. Tam był fragment obudowy ceglanej. No w dole przed chwilą byli, żeśmy, tam płynie Biała Przemsza. Może jeszcze przejdę tędy, tu nas nie było. No historyczne to miejsce. No mój materiał dzisiaj będzie szybki i krótki, no z kuli tego, że bardzo silnie wieje. Ten las w okolicy jest niebezpieczny. Wszędzie powalone drzewa, tak jak już wcześniej wspomniałem. Sporo jednostek straży pożarnej usuwających szkody, zerwane linie napięcia i tym podobnie.
No zobaczcie, jak mocno wieje. Trzepie drzewami w wszystkie strony. Jak tylko może. No grozi to złamaniem, a nawet zrzuceniem całego drzewa na ziemię. Tak silnie wieje. A za chwilę zbliżymy się do rzeki Białej ponownie, która nadal wysycha. Wiadomo, zasilana była z olkuskich kopalń rudy cynku ołowiu. No niedługo zostanie tylko biała przemsza w okolicy, bo koryto tej rzeki będzie wyschnięte. Zbliżamy się już w zakola rzeki Białej. Niegdyś tu na dole były wspaniałe meandry. Obecnie nie ma już nic. Zostały ciurki wodne. Rzeka, rzeka płynęła z potężnym prądem. Obecnie ledwo płynie. Przed nami kolejne skutki wichury. Powalone drzewo całkiem niedawno. A rzeka jak rzeka. Jeszcze trochę popłynie. No powyżej mnie, nie wiem czy to dobrze widać, stoją straże pożarne. No obecnie przemieszczam się trochę po terenie. Jestem blisko miejscowości Krzykawka koło Sławkowa i historyczne tu miejsce. No pomnik, jakby to poznać, powstańczy pomnik. Na tej polanie w bitwie z kozakami powstańcy no potracili życie, a między innymi Francesco Nullo, Włoch. No Francesco Nullo no zmarł, jak tu widnieje nawet i data, w potyczce z carakami w tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku, ale nie tylko i on. No obok pomnika przebiega tutaj szlak koloru niebieskiego prowadzący do Krzykawki, a dalej następnie do Sławkowa. No ja tak wcześniej wspomniałem, mój materiał z dzisiejszego dnia jest krótki, szybki. Jak się film podobał, zostawcie łapkę w górę. Chcecie więcej moich materiałów, subskrybujcie mój kanał. Za to serdecznie dziękuję. Zapraszam na moje archiwa, tak i to, co powstanie dopiero.